Cześć kochani, spełniając Wasze wszystkie prośby, była ich cała masa, zaprosiłam dzisiaj gościa specjalnego, moją siostrę Wikę.
Hejka.
No i nagramy wspólnie.
Hejka, hejka. Film o idealnym makijażu na wiosnę dla nastolatki.
Dokładnie, to był temat, który podsuwałyście najczęściej, kiedy zajawiłam Wam, że nagrywamy wspólnie film z Wiką. Prosiłyście o makijaż dla nastolatki, jakąś taką odnowioną wersję i wymyśliłyśmy z Wiką, że właśnie idealne będzie na wiosnę.
Tak.
Także przygotowałyśmy nasze kosmetyki, które naszym zdaniem Wam się sprawdzą. Będą to dwa różne makijaże. Ja wykonam troszkę inny, Wika troszkę inny.
Mhm, tak, tak. Mhm.
Wika jest jeszcze nastolatką, ma szesnaście lat, za chwilę siedemnaście, ale jeszcze szesnaście.
No.
Ja już nie jestem nastolatką, ale postaram się zrobić jakiś lekki makijaż, który każda z Was będzie mogła wykorzystać, ale tak samo dziewczyny, które mają więcej niż naście lat, na pewno też śmiało mogą z tych naszych propozycji skorzystać, także bierzemy się za malowanie.
Będzie odpowiedni.
Opaski już na głowach, przechodzimy sobie do pierwszego etapu. Wika przygotowała dość sporo kosmetyków.
Mhm. Tak, ja mam sporo, no.
E, możesz pokazać do kamery. Wika ma...
Ja mam może nie tak sporo, ale mam dosyć dużo te kosmetyki. Więc może dlatego są taki, taki efekt jest.
Ja mam chyba troszkę mniej, albo faktycznie są mniejsze. No i pierwszy etap to...
U mnie jest korektor.
A nie baza?
A baza, racja, tak, baza. <laughs> Faktycznie.
<laughs> Ja używam jak, o, jako bazy Resipo Your Light Moisturizer, to jest taki lekki krem pod makijaż.
A ja używam Maybelline Face Studio Prime i to jest baza nawilżająca.
No i pewnie tutaj ten etap będzie wyglądał tak samo u mnie, jak i u Wiki. Zwróćcie uwagę na to, że obie wybrałyśmy lekkie produkty i nawilżające produkty. Myślę, że takie produkty w zupełności wystarczą młodym cerom. Dziewczynom, które mają jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście czy szesnaście lat.
Jest nastolatkami.
Zwykle po szesnastym roku życia często skóra robi się bardziej wymagająca.
Mm.
Też oczywiście przy młodszych cerach często są problemy, skóry trądzikowe problemowe, ale nawilżenie jest odpowiednie dla każdego typu skóry. Ten kremik, którego ja używam, jest taki lekko cytruskowy, taki ma zapach świeży. Nie wiem, czy to czujesz? Czujesz taką cytrynkę?
No, ale ładnie pachnie. No tak, no ładnie, bardzo ładnie. Tak tutaj ręką, racja.
Twój w sumie bez zapachu, nie?
Mój bez zapachu jest. No tak po prostu nawilżający. Właśnie.
Dokładnie. No i dobra, czyli Wika zaczyna od korektora.
Korektora, tak.
Dobra.
Ja w moim makijażu nie używam w ogóle podkładu w ostatnim czasie. Stwierdzam, że wystarcza mi tylko i wyłącznie korektor w miejscach, które potrzebuję i pod oczy.
Dobra, okej, no to Wika Wam pokazuje taką propozycję, a ja używam podkładu i myślę, że ja właśnie pokażę dzięki temu inną wersję. Użyję sobie lekkiego, delikatnie rozświetlającego podkładu z Maybelline Affinitone. Eee, to jest właśnie lekki podkład, delikatnie rozświetlający, także aplikujemy sobie wszystko.
A ja używam z Lovely Liquid Camouflage i ja mam numerek zero dwa Sand. I nakładam sobie go pod oczy i w miejscach, w które potrzebuję go nałożyć.
Czyli na jakieś wypryski ewentualne, tak?
Mhm, tak, tak, tak.
I będziesz to wklejywała gąbeczką, palcami?
Tak, wszystko gąbeczką będę robiła praktycznie.
Czyli też gąbeczką.
Mhm.
I zobaczcie, ten podkład ma takie naprawdę lekkie krycie. Mm, ta nowa formuła Finitona, która jest z witaminką E i kwasem hialuronowym, właśnie jest taka nawilżająca i rozświetlająca, przez to da Wam taki efekt drugiej skóry, bardzo naturalny efekt. No i Wika zakańcza na korektorze, tak? Nie używasz w ogóle podkładu.
Tak, tak, tak. W ogóle. Mhm.
Okej. No a ja pokażę Wam właśnie propozycję i z podkładem, z korektorem. Korektor, który wybrałam, to Wibo Forever Better Skin. To jest nowa seria odcień jeden, użyjemy dzisiaj. I ten korektor ogólnie jest korektorem, który ma takie dla mnie średnie krycie w kierunku do dobrego krycia. E, dlatego nakładamy niewielką ilość pod oczy w kąciki, ciut tutaj, na środek nosa, środek brody, środek czoła. Ja akurat nie mam za bardzo wyprysków na skórze, no ale jeśli oczywiście macie wypryski, no to miejscowo możecie aplikować to też właśnie w te miejsca, w te punkty. Ja tylko w celu takiego wstępnego konturowania, rozświetlenia miejsc pod oczami.
Ja mam taki mały sposób mój, że właśnie jak potrzeba mocniejszego krycia w jakimś miejscu, doklepuję palcem, ponieważ gąbka nam po prostu produktu, produktu nie zjada, więc mam po prostu go więcej na skórze.
Mhm. Tak, to dobry patent akurat. Faktycznie palec pozwala tak właśnie więcej tego produktu oddać, że tak powiem, nie?
Mhm, tak, tak, tak.
Ja podkład i korektor mam.
Ja też mam korektor sam, tak?
Okej. No to puder. Używasz pudru?
Ja też nie użyłam pudru. Słuchajcie, zrobiłam ostatnio taką sobie rutynę totalnie taką mokrą, może można powiedzieć.
Okej.
Używam praktycznie tak.
Taką glassy skin, mhm.
Używam praktycznie samych mokrych produktów, oprócz oczu, nie?
Okej, czyli w ogóle pudru.
W ogóle.
Dobra, no to ja mam taki puder lekki, rozświetlający z Bell, Glow Pressed Powder. No i aplikuję sobie go głównie pod oczy, czyli te miejsca, które u mnie mogą się zbierać w zamarszczkach. Niestety tutaj już mam trochę takich mimicznych zmarszczek, zwłaszcza kiedy rozmawiam, to po prostu w tych miejscach mi się ten korektor zbiera, kiedy go nie utrwalę. Więc utrwalam sobie tutaj, tylko tak jak mówię, to jest taki lekki, rozświetlający mm, puder. W samej nazwie mamy nawet napisane glow, czyli jakby on daje efekt takiego lekkiego glow. No i a, oprócz tego strefa T, czyli czoło, nosek, no i broda.
Ja teraz będę używała, słuchajcie, różu, też mam na mokro. To jest róż, taki stick do konturowania, słuchajcie, na mokro od L'Oreal. Jest taki dosyć mocno różowy.
Mm, super.
I to jest, słuchajcie, numerek, nie numerek, nazwa Pink Billy. I nakładam go sobie bezpośrednio na gąbkę, a potem po prostu na policzki tutaj i lekko na nosek.
Mhm. Mhm, czyli robisz taki trochę TikTokowy trend.
Trochę tak, tak.
Okej. No a ja po pudrze konturowanie wybrałam, wybrałam i w sumie wybrałyśmy z tego co widzę produkty raczej drogeryjne do dzisiejszego makijażu, żeby dla Was były łatwo dostępne.
Mhm, tak, tak, tak.
No i ja wybrałam taki dość tani bronzer z Wibo, Chosen, Chosen One. Odcień, który tutaj mam, to dwójka, taki dość chłodny. No i konturuję nim oczywiście kości jarzmowe kolistymi ruchami, ponieważ nie chcę, żeby to konturowanie było mocne, przesadzone, żeby właśnie było naturalne, bo uważam, że nie ma co w tym wieku przesadzać, bo nie mamy aż takiej dużej potrzeby, żeby konturować to jakoś mega, mega mocno.
Więc takimi lekkimi, kolistymi ruchami podkreślam kości jarzmowe, podkreślam delikatnie okolice tutaj skroni, przy włosach, końcówkę nosa sobie zawsze tak omiatam bronzerem i odrobinę żuchwę. No i dogoniłam Wikę, przechodzę do różu. <laughs> Ja mam róż z Ingrid, to jest Candy Boom Ingrid, fajny, taki delikatny różyk.
Ładny kolor bardzo ma. Taki przebudzony, no.
Ja, tak, fajny. Ja ogólnie mm, staram się być w miarę oszczędna. Przy makijażu używam jednego pędzla do konturowania, czyli to jest pędzel tak naprawdę do bronzera, do różu i do rozświetlacza.
Nie mieszają ci te wszystkie kolory później?
Nie, bronzer zwykle wykończam tak, żeby już nic nie było na pędzlu.
Mhm.
Tutaj nakładam róż, a boczkiem aplikuję rozświetlacz, także nie, na szczęście nie.
A no to już rozświetlacz. No to dobrze.
A poza tym nawet gdyby coś się wymieszało, to uważam, że to jest taki lekki, dzienny makijaż, że nie ma problemu.
No to i tak sobie jest na jednym miejscu. No racja też. Mhm.
No i ja tego różu też nakładam sporo. Uważam, że skóra, zwłaszcza taka nastoletnia, jak najbardziej może być ładnie dziewczęco przyróżowiona.
Mhm.
Więc aplikuję tutaj w te najwyższe punkty na policzkach.
I słuchajcie, kolejna różnica. Ja nie nakładam też bronzera ostatnio na co dzień. No taki bardzo oszczędny makijaż, więc nie wiem, czy to jest aż tak dużo produktów. I słuchajcie, teraz przechodzę do rozświetlacza na mokro. I to jest rozświetlacz z, z Rosy. To jest rozświetlacz w płynie. Mm, i to jest numerek, numerek, nazwa Rose Diamond. Taki. I nakładam go sobie na rękę i potem też gąbeczką wklepuję w miejsca, które potrzebuję.
Mhm. Okej. Czyli też na mokro tak samo.
Tak, tak, tak.
Dobra. No to ja rozświetlacz na sucho, rozświetlam się na sucho. Mam rozświetlacz tani, drogeryjny, Lovely, Better Glow, Highlighter i tutaj, tak jak powiedziałam, użyjemy sobie tego samego pędzelka z ciętej strony boku i rozświetlamy. Zobaczcie, jaki to ma błysk.
Ale ładny. Bardzo ładny, no.
No, to ma konkretny błysk. Naprawdę niewielka ilość, tak naprawdę trochę zamoczone już w opakowaniu. Naprawdę oddaje super tafelkę, więc...
Ten rozświetlacz ma mocny błysk, taki bardzo mokry.
Czyli właśnie taka glass skin.
Mhm, tak, jest taki bardzo fajny, mokry, no.
Mhm. Dobra, no to ja tylko tyle rozświetlacza, tylko w te miejsca tutaj nad kością. Wika, widzę, nakłada też wyżej, w kierunku jeszcze na nos.
Nie, ja troszkę wyżej i trochę na nos jeszcze.
E, jeśli chodzi o nos, no to jeśli macie mały, zgrabny nosek, to jak najbardziej możecie rozświetlać nos. Ja na przykład mam dłuższy nos od Wiki, a więc ja tego nosa nie podkreślam, zwykle go właśnie skracam bronzerem, e, niż sobie go wydłużam, bo rozświetlacz jednak może Wam go trochę powiększyć, uwydatnić, e, wydłużyć.
Bardziej konturujesz, no.
Dobra, brwi. Do brwi użyjemy sobie dzisiaj dwóch produktów. E, kredka z Lovely Brows Creator Pencil, taka, i żel z N A M, bezbarwny, transparentny.
U mnie jest różnie, albo używam z Eveline maskary kolory, koloryzującej Brow, Brow and Go, albo używam e, takiego pisaczka do wypełnienia jakichś elementów z N Y Xa i czystej maskary z Miss Sporty.
Mhm. Czyli takiej przezroczystej. Mhm.
Tak, ale myślę, że dzisiaj użyję sobie z Eveline e, tego koloryzującego tak.
Koloryzującego. Mhm. Ja nałożyłam kredkę Lovely i wyczesałam sobie teraz wszystko takim grzebyczkiem, taką szczoteczką. Czasami w kredkach mamy ten grzebyczek, a akurat tutaj z Lovely nie ma takiego, takiej szczoteczki, takiego grzebyczka, więc z pędzelka korzystam z drugiej strony. No i teraz taki dość delikatny efekt podkreślenia brwi kredką utrwalam żelem transparentnym. Ja lubię taki efekt takich krzaczastych, wyczesanych brwi, więc po prostu lubię to nakładać.
Czystych, nie?
To nie jest mus, jeśli wy wolicie takie delikatne brwi, takie jak tutaj bez żelu, to oczywiście możecie ominąć krok z, te, z tym żelem, czyli krok, który wykonuję teraz.
I jak widzicie, mi się brew ładnie postawiła i jest ciemniejsza, bo mam akurat ten um, kolor ciemny, ale ja mam aktualnie problem taki, w ogóle mam problem taki, że e, mało jaki produkt utrzymuje te brwi na dłuższy czas postawione do góry, a akurat ten żel z Eveline i tak samo z Miss Sporty daje sobie radę, że przez cały dzień po prostu te brwi są tak, jak powinny być.
Mhm. Mhm. Utrwalone, to super.
Mhm, tak.
No to zależy faktycznie różnie z tymi żelami. Niektóre utrzymują, niektóre nie. Trzeba sobie potestować, bo też każda brew jest inna. My w sumie nie mamy takich jakichś ultra grubych brwi, niektórzy mają takie bardzo gęste, grube.
Mhm, tak.
Wika ma nawet gęstsze ode mnie i wydaje mi się, że grubsze włoski.
Ja mam takie włosy grube, takie na mojej lewej brwi po prostu są proste, a to są w górę, no.
Sztywniejsze, nie? Moje są może bardziej podatne, ale też wiem, że są osoby, które mają o wiele gęstsze i grubsze brwi, brwi i wtedy mają na pewno problem. Dobra, ja brwi mam gotowe, delikatnie podkreślone. Przechodzimy do makijażu oka. Użyjemy sobie dzisiaj palety z X X Revolution, to jest paleta Gold Crush. Dostępna też drogeryjnie, niedroga, więc mam nadzieję, że tutaj wszystkim będzie odpowiadała cena. I zaczynamy sobie od podkreślenia tym cieniem Mineral, czyli takim karmelowym, e, załamanie powieki.
Ja użyję paletki od Eveline Harmony. Pokazywałam już ją kiedyś na moim Instagramie i bardzo ją polubiłam od tego czasu. Często ją używam. I ja zrobię bardziej makijaż taki lekko foxy eye. Będzie trochę kreska mm, cieniem, tak.
Taka wyciągnięta. Mhm. Dobra, no to słuchajcie, ja mam gotowe załamanie powieki, tak jak widzicie, taki lekki, przygaszony efekt, naturalny mimo wszystko. Teraz znowu tym samym pędzelkiem, na którym już nie ma w ogóle, nie ma w ogóle cienia, jest już czysty, że tak powiem, nakładam rozświetlenie.
Oszczędna jesteś.
Użyjemy sobie tego pierwszego, Quartz, piękne rozświetlenie, naprawdę ładny.
Ale jaki ładny kolor.
Tej palety używałam może z trzy razy, akurat, akurat ten cień bardzo fajnie mi się sprawdził, bardzo mi się spodobał, więc nakładam sobie ten rozświetlający cień tak mu-, z muśnięciem ręki, bardzo tak można powiedzieć niedbale, artystycznie.
Ale ładny, bardzo ładny.
No właśnie tą część powieki, czyli wewnętrzny kącik i środek, delikatnie blendując z tym łukiem brwiowym, ale najwięcej koloru skupiam tutaj.
A ja słuchajcie, teraz robię te kreski i stawiam sobie mój Stawiam sobie paletkę bądź lustereczko przed swoją, przed swoją twarzą na wprost i maluję kreski takie wyciągnięte razem z dolną linią wodną.
Trzecim krokiem cieniowym na oku u mnie będzie użycie takiego pędzelka płaskiego, bardziej e, zbitego. E, I tym pędzelkiem i czarnym albo brązowym cieniem, ja akurat tutaj mam brązowy cień Intrusive, mm, będę podkreślała linię rzęs na górnej powiece. Dzięki temu zrobię taki optyczny efekt zagęszczonych rzęs i oko będzie wyraźniejsze. Tak to się prezentuje. Ten cień jest taki rozmyty, przygaszony, mówię o tym ciemnobrązowym. I na dolną powiekę nałożę sobie troszkę tego mineralnego odcienia, który nakładałam w załamaniu powieki. Ja bardziej bym go nazwała takim karmelowym. Delikatnie podkreślam dolną powiekę w ten sposób.
A ja teraz sobie takim jasnym beżowym rozdymiam tą kreseczkę mm, tutaj w zewnętrznym kąciku.
<laughs> Rozdymiasz?
Rozdymiam, co robię?
<laughs> Rozmywasz, tak, blendujesz.
Rozblendowuję. Tak.
Dobra. Moje oczy są gotowe, jeśli chodzi o makijaż cieni.
No to jeszcze nie.
Oczywiście trzeba je teraz wytuszować i dogoniłam Wikę, słuchajcie.
Przegoniłaś mnie, ja jeszcze nie kończę.
<laughs> Okej. Okay. Użyjemy sobie w moim przypadku tuszu brązowego. Ja do makijaży dziennych polecam tusze w odcieniu brązowym. Dają taki delikatniejszy efekt, bardziej naturalny. Oczywiście nie wszystkim, bo jak ktoś ma mega, mega ciemne brązowe włosy, wręcz czarne, no to taki brązowy może być dla niego za jasny, ale dla blondynek jak najbardziej jest ok.
Nie wystarczy, nie?
Tutaj akurat mam wersję brązową Lash Sensationala z Maybelline. No i właśnie podkreślimy sobie.
Nie malowałam chyba nigdy rzęs brązowym tuszem.
Tak?
No.
No to widzisz, musisz spróbować.
Ja teraz, słuchajcie, przechodzę do rozświetlenia mojej powieki, dosyć mocnego rozświetlenia i używam sobie z Lovely Sugar, Sugar Bee. To jest taki cień w kremie, bardzo ładny kolor, takim lekko złoto-srebrnym i nakładam go sobie na, też na rękę i będę palcem sobie wklepywała w całą praktycznie powiekę. Jak widzicie, rozświetlenie jest naprawdę konkretne, spójrz.
O, no piękne.
No, konkretne.
Takie fajne drobiny.
Takie delikatne, ale jednak widać je, to jest Lovely.
Z czego to jest? Lovely. O, super. To jest z tej wersji, to jest z tej takiej edycji świątecznej?
Mhm, tak mi się wydaje, że to jest z świątecznej wersji.
Mhm. Dobra, ja rzęski mam wytuszowane i ostatnim etapem w moim makijażu będzie błyszczyk, ale poczekam, aż szybciutko Wika wytuszuje rzęsy.
Nie, tak, tak, tak.
Wika ma Maybelline Sky High, na pewno go znacie. Też miałam plan go dzisiaj wziąć, on akurat jest w wersji czarnej, ale bardzo go lubię. Ale stwierdziłam, że skoro Wika też go wzięła, no to dla odmiany, żeby było coś innego, użyłam sobie tuszu, który też bardzo lubię, czyli tego brązowego Lash Sensational, a to jest Sky High Lash Sensational, ale po prostu takiej lepszej wersji.
To ja wam powiem, że ja ten tusz bardzo lubię. On mi tak pięknie podkreśla rzęsy i tak wydłuża ich podkręca, naprawdę bardzo, je, bardzo go lubię.
Także spójrzcie teraz na Wiki rzęsy przed i zaraz pokażę Wam się już po. Okej, prawie gotowe make-upy. Teraz co? Ostatni etap.
Yy, tak, błyszczyk.
Błyszczyk, czyli tak jak myślałam. Wika ma błyszczyk z...
Lovely, H dwa O, dwójeczkę.
Okej, a ja mam Lifter Glossa w odcieniu chyba też dwa. Tak, dwa.
Ice. Też jest ładny, nie? Znasz go?
No, to znam go, znam go. Fajny jest.
Dostałaś go pewnie do kosmetyczki łałką.
Dostałam.
<laughs> Fajny taki ma zapach kokosowy.
A ten ma taki bardzo czekoladowy zapach. Bardzo też go lubię.
Mhm. Wiki daje trochę koloru, a ten jest bardziej przezroczysty.
Ale bardzo mało w sumie.
Ma taką też...
Taki bardziej błysk daje dużo, nie?
Mhm, taką, taką wodę taflę, jakieś mokre usta. Także moim zdaniem jak najbardziej, zwłaszcza dla nastolatki na co dzień jest idealny. Także nasze make-upy są gotowe, ściągamy jeszcze szybko opaski i można powiedzieć, że jesteśmy gotowe do wyjścia. Możemy wychodzić w naszych makijażach.
Możemy.
Dajcie nam znać koniecznie w komentarzach, czy Wam się podobają, czy Wasze makijaże wyglądają podobnie, czy i bardziej Wam przypadł do gustu, który prędzej wykorzystacie. No i oczywiście dawajcie znać, czy chcecie jeszcze więcej filmów z Wiką. Ja tu Wikę powoli namawiam, żeby zaczęła nagrywać na YouTubie, może mi się uda. <laughs> Piszcie do niej na Instagramie, Instagram Wiki oczywiście wika kropka tarka, tak jak mieliście na początku również oznaczone. Zapraszam Was również na swój Instagram. Żegnamy się, no i do zobaczenia może już niedługo, nie?
Tak, może tak. Pa, pa.
Pa!